Na...
Dolisz.
No ale wiesz, to byłeś, do teraz się za tobą to ciągnie trochę, że nawet pytanie co drugie to masz o Denisa.
Uważasz, że jesteś psem Denisa, czy nie?
Nie, nie, nie.
A no może nie, ale dzięki niemu tu jesteś, jesteś z nim kojarzony.
Ale, ale oczywiście, że tak, ale ja, ja nie mówię, że nie.
To jest naturalne, że jesteś z nim kojarzony.
Oczywiście, że tak.
No wiesz, a ja to ogólnie ci powiem, nie będę ci za to jechał i tam jako k- dziesiąty w kolei się, się rzucał, że ten, no bo ogólnie to jest pozytywne, że cię wkręcił.
Ale ja mam wyjebane, chłopie, ja mam wyjebane, czy ktoś... Ja mam wyjebane, czy ktoś mi za to jedzie, czy nie, kurwa, chłopie.
No trochę nie masz, bo się podpalasz i też ludzie to lubią. No i się wkurwiasz, no.
Nie, ja mam to w chuju.
Gdybyś się nie podpalał, to by ludzie też mieli cię w chuju, no. A się podpalasz i ludzie to chcą oglądać, jak się podpalasz.
Mamy teraz telefon y, do Hallmanna. Halo, halo? Halo?
Halo, halo.
Siema widzu, skąd jesteś, jak masz na imię i jakie masz pytanie?
Siemano, siemano. Yy, Pablo ze Świebodzina dzwoni.
Siema, siema.
Mam pytanie do Hallmanna.
Cześć, cześć. Zapytam.
Cześć, cześć.
Yy, słyszałem, że żeś yy, jarał trawkę i brałeś od złych chłopaków.